Patrzcie, co to przyjechało. Filtr oleju. I to podobno made in Austria. Filtr oleju. I teraz to jest olej przekładniowy, słuchajcie, do dyfra tylnego. Te literki LS oznaczają Limited Slip. I taki olej musi być zastosowany. No i do tego, co tu jeszcze mamy. Do silniczka pójdzie 5w30 Energy Formula JP do japońskich i amerykańskich samochodów. Zaraz Wam powiem kilka słów o olejach. Witajcie, moi drodzy. Chciałbym Wam opowiedzieć teraz, co się mniej więcej będzie działo w moim samochodzie. Właśnie jadę do serwisu, ale nie dlatego, że samochód się zepsuł, tylko dlatego, że chcę mu wymienić olej. Przede wszystkim olej w silniku. Do silnika idzie 5w30 pełen syntetyk. I mimo, że samochód ma tam 182 tysiące mil, to absolutnie nie należy mu wlewać ani półsyntetyka, ani tym bardziej oleju mineralnego, tylko dlatego, że ma wyższy przebieg. Po prostu trzeba lać olej zgodny ze specyfikacją. Ale silnik to jedno, to jest oczywista rzecz. Natomiast ciekawszą rzeczą jest to, że chcę też wymienić olej w tylnym dyfrze, czyli w tylnym moście. Tutaj są mosty dwa. Dlaczego w tylnym? Dlatego w tylnym, że w takim samochodzie, gdzie napęd ten stały jest realizowany na tylną oś, a przód jest automatycznie potem dołączany, jest po prostu bardziej obciążony. I co jeszcze ważniejsze, w tym samochodzie jest zastosowany napęd tak zwany Quadra Drive. Nie oczekujcie ode mnie, że ja Wam teraz tutaj bardzo precyzyjnie wytłumaczę, jak on działa. Natomiast pokrótce działa to w ten sposób, że napęd, jak jedziecie normalnie po asfalcie, napędzana jest tylna jedna oś. Ale w momencie, kiedy którekolwiek koło straci kontakt z nawierzchnią, to do tego koła jest przekazywany napęd. I napęd Quadra Drive słynie podobno z tego, że nawet kiedy trzy koła nie trzymają się, nie przylegają do nawierzchni, a jedno tak, to nawet do 100% mocy i tego napędu może być przekazany właśnie do tego jednego koła. Tak działa napęd Quadra Drive. Ale żeby to działało skutecznie, no to musi być zastosowany właściwy olej. Jaki to jest właściwy olej w przypadku tego samochodu, czyli Jeep Grand Cherokee WJ z silnikiem 4.7 benzynowym? Otóż musi być to olej z dodatkiem LS, czyli Limited Slip z angielska. Skąd to się w ogóle wzięło? To nie jest tak, że nagle stwierdziłem, o, już czas, żeby wymienić olej w tylnym dyfrze. Tylko od pewnego czasu zauważyłem, że podczas skręcania i powolnej jazdy, podczas manewrów parkingowych na przykład po suchym asfalcie, czuć jakby koła przesuwały się po asfalcie tylne. I pierwotnie byłem przekonany, że to może wynikać z faktu, iż w zawieszeniu mam zastosowane gumy poliuretanowe i to zawieszenie nie pracuje prawidłowo, bo się zrobiło po prostu sztywniejsze. Ale potem zacząłem czytać, głównie kolegów na forach amerykańskich i okazało się, że może mieć to związek właśnie z zastosowaniem nieprawidłowego oleju w tylnym dyfrze. Co to znaczy nieprawidłowy olej w tym wypadku? Większość mechaników niewtajemniczonych prawdopodobnie zastosuje zwykły olej przekładniowy 75W140, jaki powiedzmy stosuje się często w manualnych skrzyniach biegów. Natomiast tutaj koniecznie w tym samochodzie, jeżeli się stosuje olej zwykły, bez dodatku, to trzeba zainwestować jeszcze, najlepiej pewnie w oryginalny moparowski dodatek, który kosztuje w tym momencie około 100 zł, który powoduje, zdaje się, zmniejszone tarcie w moście. Ja poszedłem zupełnie inną drogą i teraz, jeżeli oglądają mnie miłośnicy Jeepa, to pewnie zaraz oberwie mi się jakimś komentarzem, że do Jeepa tylko Mopar, tylko Mopar, nic innego, nie wolno żadnych olejów stosować. A ja wychodzę z takiego założenia, że dopóki olej spełnia normę zaleconą przez producenta, to będzie ok. A nie zawsze trzeba, moim zdaniem, płacić grubą kasę za olej z najwyższej półki, a po prostu trzeba kupić olej, który spełnia te normy. I tak też zrobiłem. Poszedłem, wyobraźcie sobie, w Manola.
Mannol to jest taka niemiecka, zdaje się, firma. Oni się chwalą, że mają oleje z technologią esterów, nazywa się to STT, co przekłada się na trwalszy ten film olejowy, który utrzymuje się chociażby na gładziach cylindrów. Także no, nie grozi im tam żaden proces zacierania się, przynajmniej na to liczę. I krótko mówiąc, jest tańszy. Przeczytałem wiele informacji na temat tego oleju. Okazuje się, że i to nie na polskich forach, tylko właśnie zagranicznych, także w forach poświęconych Jeepom. I ludzie piszą, że jest to olej naprawdę bardzo wysokiej jakości, za bardzo przyzwoitą cenę. Być może wynika to z faktu, że ten olej nie jest szeroko reklamowany, nie ma jego reklam w telewizji, co finalnie prawdopodobnie przekłada się właśnie dlatego na niższą cenę oleju. Także kupiłem 6 litrów oleju Mannol Energy, coś tam, coś tam do samochodów japońskich oraz amerykańskich oraz 75w140 właśnie z dodatkiem LS. Właśnie, ważna sprawa. I to jest oczywiście olej do dyfrów, czyli do mostów. Można kupić zwykły olej 75w140 i dodać ten wspomniany przeze mnie dodatek Mopara, ale można też kupić olej przekładniowy już z takim dodatkiem w środku. I teraz jestem bardzo ciekaw, czy po pierwsze, po wymianie tego oleju, ten efekt, o którym Wam mówię, zostanie wyeliminowany i czy olej z już zastosowanym takim dodatkiem będzie działał dokładnie tak samo jak olej bez dodatku z zastosowanym tym dodatkiem wlanym oddzielnie. Także zaraz się o tym przekonamy. Oczywiście nagram Wam potem jeszcze jakiś filmik z efektów, bo być może Wy też zauważyliście u siebie taki problem i pomyśleliście jak ja, że może to wynika właśnie z zawieszenia albo nie wiem, z jeszcze czegoś innego. Natomiast z tych wypowiedzi na forach wynika, że w 95% ten efekt wynika właśnie z nieprawidłowego oleju zastosowanego w dyfrze, właśnie szczególnie tylnym dyfrze, bo tam w tym samochodzie z przodu jest olej nieco inny niż do tylnego dyfra. Warto też o tym pamiętać, także czytajcie dokładnie instrukcje, czytajcie specyfikacje, czego to wasze samochodziki od Was oczekują.
Tutaj w tym samochodzie, żeby spuścić olej z tylnego dyfra, to musicie odkręcić wszystkie te śrubeczki naokoło, ponieważ tutaj żadnego korka spustowego nie ma. Tutaj za jakiś czas też będziemy wymieniać olej, to jest reduktor. I też idzie tutaj specjalny moparowski olej. Nie słyszałem o jakimś zamienniku, jak coś wiecie, dajcie znać, bo jestem bardzo ciekaw. Ale też to jest niezwykle ważne i co więcej, różne oleje idą do różnych reduktorów. Jak widzicie, tutaj jest pewien wyciek, także muszę się tym zająć też w najbliższym czasie. Mnie tego nie zobaczycie, ale może usłyszycie. Tutaj jest też taki luz, którego być nie powinno. Także też się będę musiał tym zająć. No i jeszcze przedni most z wałem naprzód. Tutaj luzu żadnego nie ma. Wycieku też nie, także tym się będziemy zajmować w najbliższym czasie. Widzicie? SAE 5w30. Taki ma być w tym silniku. To podstawa, kochani. Wymiana oleju. To jest najtańsza i jedna z istotniejszych operacji, jaką możecie przeprowadzić w pojeździe z silnikiem spalinowym. Nie wymieniacie oleju na czas, to nie narzekajcie potem, że macie problemy z silnikiem.
Udało się to wreszcie zdjąć. Było trochę przyklejone silikonem, ale olej jest zaskakująco czysty. Także ciekawe, czy wymiana na świeży cokolwiek da. Resztki starego silikonu zostały usunięte, no bo musi być czystość roboty i higiena pracy. Oczywiście to zostanie jeszcze wytarte, tak żeby po nałożeniu silikonu na obudowę wszystko idealnie do siebie przylegało. No i dobrze, moi drodzy, prace zostały ukończone, olej w silniku wymieniony, oczywiście wraz z filtrem. Filtr powietrza niewymieniony, ale wygląda w porządku. Ja wiem, tak, polskie druciarstwo powinno się wymienić na nowy, to nie podlega dyskusji. Ja tego nie zrobiłem, przedmuchaliśmy, wyczyściliśmy, jest na pewno nie gorzej. Olej w dyfrze wymieniony, 75W140, taki gęsty. No i co? Pierwsze odpalenie, żadnego stukania napinaczy jakby łańcucha, znaczy rozrządu. To się nazywa właściwie kompensatory luzu zaworowego. O, taka jest profesjonalna nazwa, także jak na razie wszystko w porządku, silnik nie wybuchł, olej z dyfra nie wycieka. Wojtek zrobił to bardzo fajnie, wszystko wyczyścił porządnie, zresztą widzicie to na zdjęciach, mam nadzieję.
I tyle. Pojeżdżę, sprawdzę za jakiś czas stan oleju. Na razie samochód <laughs> działa bez zarzutu. Gdyby się cokolwiek tfu, tfu, tfu działo, zdam Wam z tego relację. A tymczasem, jak zwykle, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli dostanę od Was łapkę w górę. A jeśli jeszcze zasubskrybujecie mój kanał, no to będę przeszczęśliwy. Dziękuję Wam, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.